W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dzisiejsza Ewangelia opowiada nam o dwóch cudach dokonanych przez Pana Jezusa. Pierwszym jest uzdrowienie trędowatego, który z ufnością zwracając się do Jezusa: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić, zostaje rzeczywiście oczyszczony. Chcę, bądź oczyszczony. Drugim cudem jest uzdrowienie sługi rzymskiego setnika, za którym ten z pokorą wstawia się u Zbawiciela. Panie, sługa mój leży w domu paraliżem tknięty i wielce się męczy. I rzekł mu Jezus: ja przyjdę i uzdrowię go. Na tę dobroć Zbawiciela Rzymianin wyraża swoją wiarę i pokorę względem Jezusa. A wyraża to słowami, które są przez nas najczęściej wypowiadanymi, wypowiadanymi słowami Nowego Testamentu. Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz to tylko słowo, a będzie uzdrowiony sługa mój. Ten poganin tymi słowami wyraża swoją wiarę i pokorę, czyli te cnoty, które są najprostszą drogą do zmiłowania Bożego. W dalszej części swej mowy wyjaśnia, co dokładniej ma na myśli, wypowiadając te słowa. Ja bowiem jestem człowiekiem pod władzą postawionym, a mającym pod sobą żołnierzy. Jednemu mówię idź, a idzie, a drugiemu przyjdź i przychodzi, a słudze memu czyń to, a czyni. Choć Chrystus Pan był już gotowy pójść i uczynić cud, na samą prośbę setnika ten przykładem wiary i pokory skłonił Jezusa, aby uczynił ten cud od razu, z tego miejsca, w tejże godzinie, w której ta prośba została wypowiedziana. Po czym nasz Zbawiciel chwali setnika. Zaprawdę powiadam wam, nie znalazłem tak wielkiej wiary w Izraelu. Kościół Święty te właśnie słowa wypowiedziane przez tegoż setnika uczynił bezpośrednim przygotowaniem na przyjęcie Komunii Świętej. To właśnie te słowa, lekko zmienione, wypowiadamy tuż przed przyjęciem Najświętszego Sakramentu ołtarza. One bowiem mówią o koniecznych cnotach, aby poznać Jezusa i móc z Nim się połączyć, czyli o wierze w Niego i pokory, wobe-, pokorze wobec Niego. Korzystając z tego właśnie faktu, że liturgia opowiada nam tę scenę, w których słowa te są zawarte, chciałbym na dzisiejszym kazaniu powiedzieć nieco o warunkach i dyspozycji do godnego przyjmowania Komunii Świętej. Pierwszym warunkiem, jaki należy spełnić i bez którego nikt nie ma prawa przystąpić do komunii, jest bycie ochrzczonym.
Wiemy dobrze i słyszeliśmy, że chrzest jest tym sakramentem, bez którego nie można przyjmować innych sakramentów. Jest tą bramą do życia sakramentalnego. Drugim warunkiem jest właściwe rozeznanie i dokładne przygotowanie. I czy ten warunek został spełniony, stwierdza kapłan parafii, w której dziecko przystępuje do pierwszej Komunii Świętej. Ważny jest nie tylko wiek, ale przede wszystkim posiadanie właściwej wiedzy, która jest znakiem, że dziecko doszło do używania rozumu. I rodzice powinni niezwłocznie, gdy dziecko właśnie dojdzie do używania rozumu, zacząć przygotowanie. Nawet jak dziecko jest w wieku bardzo małym, pięciu czy sześciu czy siedmiu lat. Należy patrzeć na każde dziecko indywidualnie, nie określać jakiejś jednej granicy dla każdego, gdyż niektórym dzieciom czyni się krzywdę, powstrzymując ich od przyjęcia Najświętszego Sakramentu. Kolejnym warunkiem, bez którego spełnienia nie wolno przystępować do stołu pańskiego, jest trwanie w stanie łaski uświęcającej, czyli brak świadomości grzechu śmiertelnego, zwanego również grzechem ciężkim. Jeśli ktoś żyje w stanie grzechu ciężkiego lub ma co do tego wątpliwość, przed przystąpieniem do Komunii Świętej ma obowiązek skorzystać ze spowiedzi sakramentalnej. I w ostatnich latach, pod wpływem tego rozluźnienia, jakie jest po Soborze Watykańskim drugim, pojawiła się u wielu wiernych taka niebezpieczna, bardzo, naprawdę bardzo niebezpieczna praktyka, aby niejako zaocznie rozgrzeszać samego siebie. Czyli jeżeli ktoś nie zdążył wyspowiadać się przed mszą świętą, przyjmuje do komunii, przystępuje do komunii z tą myślą, że po mszy wyspowiada się z tego grzechu, który chciał wyznać, z grzechu ciężkiego. Jest to całkowite niezrozumienie przygotowania duszy, która musi być w momencie przyjęcia Komunii Świętej w stanie łaski, nie mieć nadzieję na to, że będzie w niej w tym stanie łaski za jakiś czas. Dzisiaj jeszcze wiele osób zapomina o przestrzeganiu postu eucharystycznego, który jest również warunkiem, który trzeba spełnić, aby móc godnie przyjąć ciało pańskie. Obecnie obowiązująca praktyka postu eucharystycznego jest de facto jego zniesieniem. Obecne przepisy mówią o tym, że należy nie jeść i nie pić godzinę przed Komunią Świętą, co de facto w czynie praktycznym oznacza, że postu eucharystycznego nie ma, gdyż na mszy świętej jakiś czas musi minąć do Komunii Świętej, do kościoła trzeba dojść i de facto ludzi odzwyczaja się od przygotowania na Komunię Świętą przez post eucharystyczny. Dlatego zaleca się, aby wierni trzymali się tradycyjnej dyscypliny w tym punkcie, czyli przynajmniej trzech godzin przed komunią nic nie jeść oraz jedną godzinę nic nie pić, z wyjątkiem naturalnej wody, która nie łamie postu.
Post jest też dobrym przygotowaniem na wyjątkową sytuację, jaką jest przyjęcie Zbawiciela, obecnego pod postacią chleba. Komunia Święta to nie jest przyjęcie poświęconego chleba, nawet jakiegoś świętego chleba, wyjątkowego chleba, wyjątkowego pokarmu, ale przyjęciem ciała Pańskiego. I na ten czyn trzeba się przygotować. I w duchowym aspekcie jest to oderwanie nas na jakiś czas od ziemskiego pokarmu, aby móc kosztować niebiański, który z nieba zstąpił, nasz Pan Jezus Chrystus obecny w Najświętszym Sakramencie. Ale oczywiście są to warunki do godnego przyjęcia niezbędne. Spełnienie ich daje nam sposobność w sposób godny przyjąć Chrystusa. Ale to od naszej dyspozycji wewnętrznej i zewnętrznej zależy, jak wiele owoców Eucharystii nam konkretnie, Eucharystia nam konkretnie przyniesie. Albo lepiej należy powiedzieć, ile będziemy w stanie z tego niewyczerpalnego źródła łask dla naszej duszy zaczerpnąć. Nasza dyspozycja, nasze nastawienie, nasz sposób przyjmowania Komunii Świętej jest tym, co potęguje łaski, które w niej są dostępne. Dobra dyspozycja duszy sprawia, że tych łask otrzymujemy więcej, albo właśnie pozwalamy Bogu nam te łaski udzielić, a zła dyspozycja nas tych łask pozbawia. Wiara w sakrament Eucharystii musi prowadzić nas do pokory wobec Niego. Tak jak ten setnik z Ewangelii, uwierzywszy w Jezusa, zobaczywszy cud przez Niego dokonany, zachowuje się względem Niego pokornie. Tak i dusza wobec Eucharystii powinna się zachowywać. Skoro, jak nas uczy wiara nasza katolicka, że pod postacią eucharystyczną jest rzeczywiście realnie, prawdziwie i substancjalnie obecny ten sam Chrystus, który stał się człowiekiem, który umarł i zmartwychwstał dla naszego zbawienia, który jest teraz po prawicy Boga Ojca, to ta wiara i te przekonanie musi skutkować naszą postawą wobec tego sakramentu. Czyż dusza o tym przekonana, swym zachowaniem, swoją postawą na zewnątrz nie będzie chciała okazać swej wewnętrznej miłości? Przez gesty, przez postawę, przez swój odświętny ubiór, całym swoim jestestwem stając przed swoim Bogiem. Dusza gorliwie pragnąca ukochać Boga, który utaja się z miłości ku niej w tym sakramencie, będzie chciało przez swoje uniżenie, przez swoją postawę oddać cześć, adorować Pana Boga, uniżonego w tym Najświętszym Sakramencie, ale tego Boga, który jest nieskończonego majestatu. To, że Bóg nam względem nas jest dobry, że uniża samego siebie, nie daje nam prawa, abyśmy my Go poniżali, abyśmy my o Nim zapominali.
Pamiętajmy, że ten Chrystus, który jest obecny w Najświętszym Sakramencie, którego chcemy przyjąć, to jest ten sam, o którym w mszy świętej podczas tego hymnu Gloria in excelsis Deo mówimy. Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste. To jest ten Chrystus, którego w Credo za chwilę będziemy wyznawali, że jest odblaskiem Ojca, że jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Jest współistotny Ojcu. To jest ten Chrystus, który stoi przed nami. I gdy jesteśmy o tym przekonani, czyż nasza postawa nie powinna tego wyrażać? Czyż nasze zewnętrzne, zewnętrzne zachowanie nie powinno być przepojone właśnie tą wiarą? Dlatego nasza postawa i zachowanie wobec Pana Jezusa powinna wynikać z naszej wiary. Te współczesne brednie, które są propagowane, że to, co na zewnątrz, się wcale nie liczy, że najważniejsze jest nasze wewnętrzne nastawienie, moje dorosłe chrześcijaństwo, które pozwala mi lekceważyć mojego Boga, musimy odrzucić. Moje zachowanie względem Pana Jezusa utajnionego w Najświętszym Sakramencie musi wynikać z mojej wiary. I te wszystkie skandale, które w dobie pandemii wprowadza się w Kościele, to wielkie zgorszenie, które, za które Bogu musimy wynagradzać. Ten brak szacunku i lekceważenie wobec najświętszej tajemnicy naszej wiary. Nie sposób inaczej wytłumaczyć, jak słabnącą wiarą w prawdziwą obecność Jezusa w tymże sakramencie. Ten brak szacunku, ten zanik rewerencji będzie prowadził koniecznie do zaniku wiary w prawdziwą obecność naszego Zbawiciela w Eucharystii. Ta obecna sytuacja pokazuje, jak te zmiany w nowej mszy, w nowym porządku mszy świętej, które zmniejszają wszystkie te zewnętrzne oznaki wobec Eucharystii, zmniejszona liczba przyklęknięć, odwracanie się kapłanem tyłem do Najświętszego Sakramentu, ogólne niechlujstwo w obchodzeniu się z Panem Jezusem. To wszystko doprowadziło do zmniejszenia wiary u ludzi, że w tym sakramencie rzeczywiście prawdziwie jest obecny sam Chrystus, ten sam, który siedzi po prawicy Boga w niebie. To wszystko, ten brak zewnętrznych oznak czci zmniejsza wiarę, a zmniejszona wiara powoduje to, że wiele, wiele osób, wiele dusz Zaczyna lekceważyć i to jest takie błędne koło. Nie okazują czci wobec Najświętszego Sakramentu, ich wiara słabnie. Z tego powodu, że ich wiara słabnie, te zaniki wobec Najświętszego Sakramentu ustają. Do tego stopnia, tak jak mamy już na Zachodzie, że ludzie, którzy nie spowiadają się latami, nie mają żadnego problemu, aby przyjąć Najświętszy Sakrament ołtarza co niedzielę. W Niemczech, poza kościołami, gdzie jest sprawowana tradycyjna msza święta, ewentualnie za kościołami, w których jest misja polska, sakrament spowiedzi nie istnieje. Ale mimo wszystko wszyscy ci, którzy jeszcze chodzą do kościoła, przyjmują Najświętszy Sakrament. Czyż wierzą jeszcze oni, że to rzeczywiście jest Chrystus? Ten święty nad świętymi? Czy to wszystko, co widzimy w naszych czasach, jak kapłani zmuszają wiernych do tego, aby lekceważyli swojego Boga, nie jest oznakiem zaniku wiary w realną obecność Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie? Dlatego, drodzy wierni, słysząc o tych wszystkich skandalach, może widząc je na własne oczy, starajmy się z wielką miłością w duchu zadośćuczynienia zbliżać się do utajonego Zbawiciela w tymże sakramencie boskiej miłości. Naśladujmy przy tym postawę setnika i mówmy z głębi serca: Domine non sum dignus. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do przybytku mego, ale rzeknij tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.